Ogłoszenie społeczne.
Radio kierowców.
Kamil Olak. Najtrudniejsza sytuacja jest teraz na A1 w województwie łódzkim. Tam utrzymują się dwa utrudnienia. Jedno między węzłem Tuszyn a węzłem Piotrków Trybunalski Zachód na 341 kilometrze. Po zderzeniu dwóch samochodów osobowych nadal zablokowane są dwa pasy ruchu w kierunku Katowic. Drugie utrudnienie na A1 w Łódzkiem to kilometr 376 pomiędzy węzłem Kamieńsk a węzłem Radomsko. Tam dwa z pasów ruchu w kierunku Katowic blokuje wywrócone auto ciężarowe. Ten fragment można ominąć, wybierając alternatywnie drogę krajową numer 91. Utrzymują się również kłopoty na krajowej 42 w województwie opolskim. Chodzi o odcinek Namysłów-Kluczbork. W Domaszowicach na 11 kilometrze samochód ciężarowy uderzył w drzewo i tam nadal obowiązuje ruch naprzemienny. Drogowcy odwołali natomiast utrudnienia na A4 w Śląskiem. Te były między węzłem Sośnica a węzłem Bojków. Przez Gliwice przejedziemy już bez przeszkód. Wcześniej na 315 kilometrze zablokowany był jeden pas w kierunku Wrocławia po zderzeniu dwóch aut osobowych. Nie ma też śladu po utrudnieniach na S3 w województwie dolnośląskim. Kłopoty skończyły się na odcinku Kamienna Góra Północ Bolków. Wcześniej na 348 km zablokowany był jeden pas w kierunku Legnicy.
Już za chwilę nadamy sygnał czasu z Laboratorium Czasu i Częstotliwości Głównego Urzędu Miar w Warszawie. Początek ostatniego wydłużonego sygnału oznacza punktualnie godzinę 12. A po sygnale jak zwykle Kraków i hejnał z Wieży Mariackiej.
Tu program pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości 225 kHz, na falach ultrakrótkich, lokalnie w technologii DAB+ oraz w internecie i przez urządzenia mobilne. 5 minut temu minęło południe. Monika Gniewaszewska, zapraszam na aktualności Jedynki. Ministerstwo Spraw Zagranicznych tłumaczy nieobecność Polski na szczycie w Waszyngtonie. Politycy koalicji rządowej i Pałacu Prezydenckiego obwiniają się wzajemnie za nieobecność w Białym Domu na rozmowach o pokoju na Ukrainie. Nie było dyskusji na temat składu delegacji do USA, mówi rzecznik resortu dyplomacji Paweł Wroński.
Nie było czegoś takiego jak dyskusja i układanie składu delegacji podczas wideokonferencji Koalicji Chętnych, w których brał udział wicepremier i minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski. Na samym początku, kiedy przemawiał Wołodymyr Zełenski, stwierdził, że bardzo dziękuję tym politykom, którzy wyjeżdżają i że jest to skład z rozmowy i łączenia z Donaldem Trumpem. On tak to powiedział. I nie było żadnego ustalania, zgłaszania, wskazywania, kto jedzie, a kto nie.
Kancelaria prezydenta uważa, że Polskę na szczycie w Waszyngtonie powinna reprezentować osoba z otoczenia premiera. Szef prezydenckiego Biura Polityki Międzynarodowej Marcin Przydacz na platformie X napisał, że to minister spraw zagranicznych nie zgłosił gotowości Polski do udziału w wizycie w Białym Domu. Więcej o politycznej odpowiedzialności w polityce zagranicznej w magazynie w samo południe. A o 12, czyli właśnie teraz, rozpoczynać się powinno pierwsze spotkanie online unijnych liderów poświęcone wczorajszym rozmowom w Waszyngtonie. W spotkaniu uczestniczy premier Donald Tusk. Prowadzą je prezydent Francji Emmanuel Macron i premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski napisał o trwających pracach nad konkretną treścią gwarancji bezpieczeństwa dla Kijowa, dziś kontynuowaną na szczeblu przywódców. Kolejne spotkanie z udziałem szefa rządu rozpocznie się o 13 i będzie to wideokonferencja Rady Europejskiej.
Strażacy dogaszają ogień na wysypisku śmieci w Tychach. Dym z pożaru może być szkodliwy dla mieszkańców. Strażacy apelują więc o nieotwieranie okien, mówi Grzegorz Kurek, rzecznik tyskich strażaków.
Ustalono, że gazy toksyczne w powietrzu nie występują, stwierdzono jednak podwyższoną zawartość pyłów PM10 w powietrzu.
W akcji gaśniczej bierze udział 11 zastępów ratowniczo-gaśniczych. Ściśle określony czas dojazdu pogotowia do szpitalnego oddziału ratunkowego czy ocena pracy dyspozytora medycznego. To obowiązujące od dziś zmiany zapisane w rozporządzeniu Ministerstwa Zdrowia. Karetka, która wiezie chorego, powinna dojechać do szpitalnego oddziału ratunkowego w czasie nie dłuższym niż 45 minut. Nie zmienia to zasad udzielania pomocy na samym oddziale ratunkowym, zaznacza Mirosław Szczepanik, ratownik medyczny SOR-u.
SOR działa według systemu segregacji ESI, czyli tak zwanego triażu, który to klasyfikuje pacjentów na podstawie pilności potrzebnej im pomocy. Nie ma to, że jeżeli zespół ratunkowy przyjedzie i pacjent jest w pierwszej kolejności przekazywany lekarzowi.
Ministerstwo Zdrowia i tu jednak planuje zmiany. Pacjent przywieziony do szpitala przez pogotowie ratunkowe ma trafić pod opiekę lekarza w ciągu 15 minut. Prokuratura wnioskuje o areszt dla mężczyzny, który podczas polowania zastrzelił człowieka. Do zdarzenia doszło w sobotę w powiecie lubartowskim. Myśliwy oddał śmiertelny strzał do 60-latka, który stał przed bramą swojej posesji. 40-letni myśliwy miał wiedzieć, że strzela do człowieka, mówi Anna Dębiec z prokuratury okręgowej w Lublinie.
W trakcie polowania indywidualnego, przewidując, że cel, który obrał sobie za punkt strzału, może być człowiekiem i godząc się na to, oddał strzał w kierunku 60-letniego mężczyzny.
Mężczyzna zmarł na miejscu. Za zabójstwo grozi od 10 lat więzienia do dożywocia. To były aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia.
Pogoda.
W wielu regionach pogodnie i słonecznie, gdzieniegdzie trochę więcej chmur, ale bez opadów. Na termometrach teraz od 18 stopni na południu, około 21 w centrum, do 23 na północnym zachodzie. Ciśnienie powoli spada. Na barometrach w Warszawie 1003 hektopaskale.
Klimat.
W całym kraju mamy dobrą lub bardzo dobrą jakość powietrza. Wyjątkiem jest Jastrzębie Zdrój, gdzie jest tylko dostateczna jakość powietrza. Ze źródeł odnawialnych pochodzi obecnie 54% generowanej energii elektrycznej. W całym kraju mamy średnie i małe zagrożenie pożarowe w lasach.
Jedynka. Polskie Radio.
Na zegarach 10 po 12.